No, swój występ oczywiście oceniam mega, mega pozytywnie. A jeżeli chodzi o końcówkę, no to no, gdzieś tam mam takie podejście, że jesteśmy w stanie każdego pokonać po prostu i tutaj mi się z Jankiem udało zagrać dwie bardzo fajne partie. W pierwszej udało się wygrać, no w drugiej Janek gdzieś tam jeszcze będąc w szoku po pierwszej partii też się wpakował w masakryczne tarapaty, no ale gdzieś tam też pokazał, że w komplikacjach potrafi sobie dać radę i tutaj w tej drugiej zremisował i cóż, no, udało się sprawić fajną niespodziankę właśnie z Jankiem, no i dzięki temu ten turniej zrobił się dużo ciekawszy. W ostatniej rundzie też okazało się, w sumie nie spodziewałem się tego, myślałem, że Janek wygrał dwa zero, a że skończyło się też jeden jeden i że no nie tak dużo brakło nawet, żeby w ogóle zrobić jeszcze większą niespodziankę, ale i tak wydaje mi się, że jest super. No jest to chyba takie największe osiągnięcie w karierze, także oczywiście bardzo, bardzo wiele. Tak, jest to fantastyczny sposób i promocji, i tutaj no, od wielu, wielu lat tutaj turnieje organizowane w Katowicach są na fantastycznym poziomie i promocja właśnie, i sam, samo organizowanie sala gry niesamowita, także tutaj no wszystko mega, mega fajnie.